Siemanko, witam wszystkich w Pograjmy w Amnesia The Dark Descent Mroczny Obłęd. Na początku chciałem powiedzieć, że ten odcinek nagrywam po raz 11, tak, co was pewnie dziwi, że ciągle mam power i w ogóle, bo ustawienia dźwięku zostały mi zapisane z nowej serii, jaką rozpocząłem z Credave'em Resident Evil 5 w kooperacji. I po prostu nagrywało mi się tu dźwięk, nie umiałem w ogóle tego ogarnąć, obczaić, ale już jest dobrze. Wracamy do Amnezji. Przynajmniej wiem, co mam robić, bo nagrałem 12 minut materiału, chciałem zobaczyć, jak tam wyszło wszystko. Doszłem do spotkania z Woldziem, ale to już niedługo, jeżeli chcecie to zobaczyć, to zapraszam do oglądania tego odcinka, jak i mojej nowej serii wraz z Credave'em, czyli właśnie w trybie kooperacji Resident Evil 5. No i teraz udajemy się do magazynu, gdzie poszukamy części do stworzenia windy. Jeszcze nie wiecie, jakiej windy, może niektórzy już wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Tutaj będzie spokojnie. No ale nie zdradzam szczegółów. I hops. Dobra. Wydaje się na razie w porządku. Albo w sumie nie zamykam drzwi. Słuchajcie, weźmiemy sobie krzesiwa. Jeszcze krzesiwo. Dobra. Jest w porządku. Mi to, o jest, mi to na rękę. Nie było żadnego woldzia, nie było problemów.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home.
Zostaw mnie w spokoju, bandyto.
Leave me alone.
Leave me alone. Dobra, dziewczynka uratowana, mam nadzieję przynajmniej. Dobra, drzwi zamknięte. Kamienie, nie, może jednak nie rzucajmy, żeby nie zwabić tutaj woldziów. Krew. Kuźwa, zaś mam podążać za cieczą. Nic się nie zmienia w tej grze, cały czas to samo. Co tu muszę zrobić? Zadanie. Gruz przy wejściu do jaskini zagradza dalszy korytarz do magazynu. Znajdź inną drogę. Tutaj będziemy chyba musieli stworzyć... Aha, materiały wybuchowe. Dobra, czyli to za chwilkę. Mrok w magazynie wydaje się dziwny i nienaturalny. No to straszne, no nie ma co. Wiecie, ile oliwy? No mało, trzeba ją podładować. Dobra, teraz zaczyna się jedna z gorszych części. Nie cierpię jej. Zaopatrzenie, dobra. Jezu, ludzie, ale mi się chce kupę. Będę wulgarny, przepraszam was bardzo, ale no nie wytrzymam. Nie no, twardo nagrywam, trudno, najwyżej mnie znienawidzicie.
Otwieraj tu. Dobra, notatka. Jeżeli chcecie sobie przeczytać, to zatrzymajcie sobie. W każdym razie napisałem Agrippa. No i tu jest jak przygotować materiały wybuchowe, które już niedługo zostaną przez nas przygotowane. Okej. Tu już nic nie możemy poruszyć. Czy my tu jeszcze coś mamy? Chyba raczej nie. Dobra, możemy wyjść stąd. Woldzia nie było, dziwne. Gdzie on teraz jest? Możecie mi powiedzieć? Dobra, tutaj było parę ciekawych rzeczy. Było to i było... Tu powinno być krzesiwo. No nic. Jakiś błąd? Nie, tu jest krzesiwo. Dobra, wszystko się zgadza. Aha, i tu mam jeszcze skrzyneczkę elegancko. Tylko nie pamiętam, gdzie były części do windy. A może wiecie co, będę bardziej tajemniczo grał w to, nie będę wam ujawniał nic. Dobra, podnieśliśmy wszystko. Mikstury zdrowia. Tu jeszcze krzesiwo. Dobra, dajcie czysto, chociaż jestem potwornie zesrany. Dobra. Teraz tu. Hua! Dobra, krzesiwko. Krzesiwko. O, tu krzesiwko. Dobra, mam krzesiwko. Jeszcze tu coś. O, część wiertła. Jak miło. Czyli mamy już jedną część wiertła. No nieciekawie, nieciekawie. Dobra. Jeszcze wypadałoby pójść tutaj, prawda? Wchodzimy i co my tu mamy? Krzesiwo. Podnieść je, podnieść je, <laughs> podnieść je. O, tu jeszcze coś mamy. Druga część wiertła. Niektóre przedmioty mogą być połączone ze sobą. Przeciągnij i upuść jeden przedmiot na drugi, aby je połączyć. Nie ma sprawy. Kasanowo. Dobra, tu nic nie ma. Beczkami sobie porzucamy. Wszystko FIFA Rafa elegancko. Dobra. Jeszcze powinno być tu jedna część. Nie pamiętam, gdzie ona była. Dobra, to przeszukaliśmy. To i to. Ojej! Oliwko, oliwko moja. 39 krzesiw. Czemu z nich nie korzystamy? Zapalimy sobie tutaj i tutaj. Dobra. Elegancko. Stąd przed chwilą wzięliśmy. I chyba wszystko wzięliśmy. Czyli to pomieszczenie też oznaczymy tak jakby zamknięte. Tam na pewno było sprawdzone? A to było tutaj, dobra.
Czyli tak, to i tamto. Teraz tutaj. Czy stąd wzięliśmy części do naszych niecnych czynów, jakie zaraz pewnie zostaną przez nas wykonane? Tam byliśmy, teraz tu jeszcze. No nie no, przegapiłem. Cholera wiertełko. Wiem, co przegapiłem, wiem, ludzie. To było oczywiste. A Woldzia nie ma dalej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Więc fenomenalnie. Tutaj mamy część wiertła. Uuu. No nie gadaj. Uuu. Cześć, dzięciole. Chodzisz tak samo jak chodziłeś w tym swoim wełnianym kocu. Bardzo dobrze, witam, zapraszam do mnie. Na mały poczęstunek, chodź na herbatę. Herbata u Woldzia. Unikaj zbyt długiego patrzenia na przeciwników. Wysysa to twoje zdrowie psychiczne i w ostateczności może doprowadzić do twojego zdemaskowania. Wiesz co, szczerze to mnie to nie obchodzi, bo ważniejsi są widzowie niż zdrowie psychiczne Daniela. Dobra, myślę. Chociaż czasem za dużo myślę, że sobie już poszedł. Buu! Nie ma. Dobra, poszedł sobie. Teraz tak, schodzimy na dół. Schodzimy sobie pięknie, ładnie na dół. I będziemy świrować z naszym urządzeniem. Musimy to połączyć, co da nam wiertło. I teraz tak, to był nadrzędny. Najpierw idziemy do podrzędnego. No i tu na razie wiem, co mam robić, bo pamiętam, bo się trochę postarałem. I przeszedłem grę i był fatalny komentarz. Bierzemy naszą mirrę i zbieramy do niej częściowo wypełnioną buteleczkę z materiałem wybuchowym. Jeszcze tylko musimy nadrzędny tutaj sobie przypierdzielić, przedziurawić. Elegancja. I let's go Power Rangers. I mam materiał wybuchowy. No lepiej być nie mogło. Ileś oliwy? No, o cholera. Nie, ja stąd pitam, nie, nie, nie. Dość stracha mi już napędził tamten woldziu, na razie starczy. Chło. Ciekawe, czy mi tu gdzieś wybiegnie. Fajnie by było. Dobra. Teraz tutaj trzeba by było położyć... Dobra, położyłem. Bezpieczna odległość. No jestem. I co?
Nic z tego. Czekajcie, jakby tak kością w to rzucić. Ho. Uuu. Dobra. Bum, bum, bum. Bum, bum, puf. I pięknie rozpierdzieliło nam ścianę. Hehe. Ile oliwy? No tak, średnio 6 oliw. No i tego to już ja nie pamiętam. Możemy sobie porzucać kamieniami. Okej. Czy coś było? Jest krzesiwko, elegancko. No jak Boga kocham ludzie, nie pamiętam tego rozdziału. Tu ostatnio przerwałem, bo stwierdziłem, że poczekamy na następny odcinek. O, świetnie, skrzyneczka. A w niej, o, pięknie. Dwa krzesiwa i mikstura lecznicza. Jakie ja mam szczęście. Wow.
Why are you doing this? Get away from me!
Get away from me. From me. Dobra, trzymaj się z dala od niej. Woldziuszku zasrany. Magazyn żywności. No tak. Kurde, nie pamiętam tego. Wow, co tu robią te świniaki? Możemy sobie poboksować. Tam tak, o, utknął nam na głowie. Tak powiem, utko mu nasze, i jego utko nam utknęło. Na głowie, dobra. Chyba coś słyszałem. Mam nadzieję, że to nic takiego. Okej. Krzesiwko. Okej. Dobra, wbiegamy tutaj sobie. Uff, nie, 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 dzięki, dzięki. Tu nie, to pamiętam to akurat to. <laughs> Gdzie ty tu jesteś, Woldziu? Jakie ciało. Dobra. Trzeba go jakoś intelektualnie przejść, tylko nie, kurde, już. No i cipa, nie wiem gdzie jest. Dobra, idź w prawo. Co on ma guza na głowie? To przykre, Woldziu, to przykre. Przykre. Bardzo mi, bardzo mi przykro, naprawdę. Naprawdę, bardzo mi przykro.
Pomóż mi, błagam cię. Ty nie idź w moją stronę. A, bo oliwa nam się skończyła, to dlatego nie mogę lampy włączyć. Dobra, mam nadzieję, że nie idzie w moją stronę. Chyba dał sobie spokój. Lepiej dla nas. Łożesz! Wpytę wieloryba. Dobra, wejdziemy tutaj. Dobra, jestem. O, świetnie. Notatka, której nie mogę wziąć. Okej. Tu coś mamy. Pipa, pipa, pipa. Ssak z rodziny mrówkowatych. No super, super. Chodź, chodź, chodź na klatę, chodź, chodź. To, no, tak. Mhm. Rzucę w ciebie chlebem, jakbym nie miał nic lepszego do roboty. Mam nadzieję, że tu nie idziesz, co? Kolego? Nie, raczej nie. Wiecie co? Że tutaj... Ja pierdzielę, przypominam, że ludzie, że jest 23 w nocy. 23? Już jest za 10, za 10 12. A ja świruję z nagrywaniem amnezji. O takiej porze. Dobra, mogę dotknąć tego... Ognia? Chyba nie. Coś mam blachę, nie będę świrował. Ponieważ wiem, że zaraz może wyskoczyć mi woldziu. I może być niebezpiecznie. Dobra, powolutku, powolutku. Krok po kroku, sutek po sutku. O, zarąbiście, zarąbiście. Po prostu jesteś o, ty w dupę. Coś mogę po jajkach podrapać, co? Co idzie tu? Ja pierniczę. Nie wiem, jak to przejść. Wow. Nie ma cię tu, co? Może tak to potraktujemy. Ciebie tam w ogóle nie ma. Nie lepiej było, jakbym przebiegł?
No nie. Chyba mnie nie widział, co? Ta gra doprowadza do szału. Naprawdę te odgłosy to jest męka. Czysta męka. Fuck. Nie wiem, czy ryzykować, czy to się opłaca. Może zaryzykuję, co? O, to fajnie rozegrałem. Okej. No nie do końca, bo już wie, gdzie jestem. To boli. Dobra, poszedł sobie na poziomki. Jestem zesrany, jak ja pierdzielę. Nie wiem, po co ja tu wchodzę. Mam nadzieję, że drugiego tu nie będzie. Dobra, Daniel, ja nie wiem, co się w ogóle z tobą dzieje. Nawet w HD mi tego nie pokaże. Jesteś tak roznegliony. <laughs> Ja też mam takie zdrowie psychiczne, nie przejmuj się. Daniel. Dobra, nie patrzę nawet, gdzie on jest. Po prostu uciekam. Ucieczka. Cudownie. Okej. To możemy iść. No nie. To nie wygląda zbyt fajnie. Przepraszam, że... O Jezu. Bardzo was przepraszam, że tak mało komentuję, ale jestem po prostu obsrany. Po prostu nie wyrabiam. Oczywiście. Daniel nieprzytomny. No nie, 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 nie. Łożesz, ludzie, przepraszam was. Wybaczcie. Najmocniej.
Zapisz i wyjdź? <laughs> Nie, bez sensu. Dobra, uciekaj. Daniel, uciekaj, naprawdę. Proszę cię bardzo. Dawaj, dawaj, dawaj. Uciekniesz, Daniel, spokojnie. Jezu, ludzie, mam nogi z waty. Ja. Ciepło, ciepło, jeszcze raz ciepło. Mieć go na plecach to jest coś. Mogę się chwalić kolegom. Dobra. Dobra, mam te trzy rzeczy. Dobra. Jest tam Voldziu. Teraz musimy zrobić rzecz następującą. Przyczaić się. Jak szczerbaty na suchara. Musi sobie sprawdzić, czy nikogo nie ma, oczywiście. Jednooki cyklop zesrany. Jak tam zdrowie? No już mi ręce drżą i głowa pulsuje. Jest... On coś tam sobie je, jakąś kanapkę z pasztetem. No nie. A tam jest nasza sala. Już trzy kropki, zdrowie psychiczne. Nie chcę tego tłumaczyć. Tylko nie kładź się, błagam. Zaraz ci będzie lepiej, spokojnie. Spokojnie. Daniel, teraz trzeba to przeżyć. Choć jest ciężko. Where is Voldziu? Z prawej czy z lewej? Mam nadzieję, że z lewej. Dobra, dzida. Dzida. Dzida jak stąd do Warszawy. Come on, po żelaznych schodach, tak jest. I hol wyjściowy, nareszcie. Wow, to był ciężki odcinek, ale jestem naprawdę nie. W nocy nie da się nagrywać, to jest zbyt... Mimo że znam tą grę, jak słyszę te odgłosy. No oczy, oczy, Wyjdź stąd. Wow, strupki. No tak, o ile pamiętacie, barszczyk. Utopimy się w barszczyku. Jedz. A, nie, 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 to takiego barszczu to ja nie chcę zmutowanego. Rana mocno krwawi, no tak. Kilka wytrapień ziemniaków. Ten jamochłon chciał nas pożreć. Dobra, tym wigilijnym akcentem w czerwcu kończymy kolejny odcinek Pograjmy w Amnesia, The Dark Descent, Mroczny Obłęd. Kłania się wam Daniel i karoleq95. Korzystając z okazji, tego człowieka tu nie było przed chwilą.
Ale on coś robi tej pani. Coś, co tylko naprawdę wigilijne dzieci powinny wiedzieć. Czyli po prostu śpi na jej nóżkach, bo jest zmęczony. Powiedział Dipsy. Czy tam Lala, czy tam Po. Chciałbym, korzystając z okazji, pozdrowić wszystkich użytkowników, żeby teraz nie dać plamy. Użytkownika Marsy 197 bodajże, przepraszam, jak się pomyliłem. I użytkownika, poczekajcie, zaraz sobie przypomnę, bo naprawdę na ślepo obiecałem, że pozdrowię, Jezu, ale to jest no chore, nie? Żeby zapomnieć nazwy użytkownika. Sankriti chyba? Bodajże. No nieważne, w każdym razie jego link będzie w filmiku pod spodem, także zapraszam na jego kanał, bardzo fajnie zapowiadający się początkujący zagrajmer, czy też pograjmer. W każdym razie bardzo interesująco się zapowiada, zapraszam serdecznie na jego profil. Zapraszam do oglądania naszej serii kooperacji w Resident Evil 5 u Credave'a, jak i u mnie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pograjmy w Amnesia, The Dark Descent, Mroczny Obłęd, sekcja pierwsza. Siemanko.